Cześć, pakuję się właśnie do pracy i stwierdziłam, że równie dobrze mogę to zrobić przed kamerą, dlatego jeśli chcecie dowiedzieć się, co zabieram ze sobą, kiedy idę malować ludzi, zapraszam do oglądania dalej. Dobra, zaczynamy. Więc to jest moja torba marki Torba. Nie jest to nic specjalnego, zwykła mała walizka. Więc może zacznijmy od tego, co mam tutaj już przygotowane. E, idę dzisiaj malować dziewczynę na duże wyjście, bo niepotrzebne mi jest, nie potrzebuję dużo szalonych rzeczy, dlatego co mamy tutaj? Tutaj mam e, waciki i patyczki. Tutaj mam chusteczki i mokre chusteczki. Na wszelki wypadek mleczko do demakijażu i tutaj już zaczęłam się pakować. Tutaj mam rzeczy do ust. Taki w przezroczystym woreczku, bardzo wygodne. Ja mam najróżniejsze szminki i błyszczyki i, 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 i konturówki. To tutaj sobie wkładam. Teraz biorę oczywiście ze sobą y, płyn do dezynfekcji. Położę. Jako że jest to duże wyjście i dobrze, żeby makijaż trwał, biorę ze sobą utrwalacz. Ten akurat jest z Kryolana. Jest całkiem spoko. Największa część to oczywiście torba z rzeczami do makijażu twarzy. Więc mam tutaj podkłady w kremie. Jest oczywiście trochę mniej kryjące, Face and Body. Polecam. Oczywiście mam tu trochę pudru, takiego, takiego. Oczywiście też inne podkłady, bronzer, bronzer i rozświetlacz, kamuflaże, różne bazy, taka, taka, taka. Mam też yy, na początek sam, bardzo ważny krem nawilżający, ten szczególnie. Dalej, to z tego, co już mam przygotowane, to kosmetyczka z pojedynczymi cieniami i eyelinerami w żelu, więc mamy tutaj trochę cieni Inglota, cienie w kremie, trochę jakichś brokacików, których pewnie nie użyję, ale zawsze dobrze mieć coś na wszelki wypadek. Uhu. To jest taki zupełny miszmasz. Czas na palety. Z większych zawsze biorę ze sobą Naked dwa, którą wkładam tutaj e, z boku. Mam też dwie dwudziestki Inglota, jedna z takimi bardzo neutralnymi kolorami i druga trochę bardziej uh, szalona. Ja też wkładam do tej bocznej kieszeni różne palety Sleeka. Ja akurat mam, są takie najbardziej wieczorowe, wydaje mi się, mam Storm.
Garden of Eden. I na wszelki wypadek, jakbyśmy miały robić coś bardziej szalonego, to Acid. I na koniec mam dwie takie stare, puste paletki z Inglota, w których są najróżniejsze rzeczy. Było jakieś cienie, które nie znalazły swojego innego miejsca i różne losowe rzeczy do twarzy. Puder do konturowania, kolejny bronzer i róże. Dalej mamy trochę rzeczy do rzęs, czyli cienie, aquabrow, jakieś ołówki i żel do utrwalania. Tego rzeczy mamy też trochę tutaj. Tutaj mam różne, ups, maskary, yy, eyelinery, zwykłe kredki brokatowe, zalotkę, Duraline, nożyczki do sztucznych rzęs i trochę kleju. Ja mam też trochę rzęs i żel antybakteryjny rzęs muszę sobie jeszcze dokupić. Przed, właśnie zauważyłam, się kończą. I teraz rzecz, czyli pędzle. E, to są pokrowce z Real Techniques, w których były jakieś dwa różne zestawy i okazuje się, że mieszczą zaskakująco dużo. Są prawie wszystkie moje pędzle w tych dwóch opakowaniach, więc jest tu sporo. Oczywiście w zależności od tego, ile będę malować osób, biorę więcej lub mniej pędzli. Mniej więcej na tyle. Oczywiście muszę tutaj dołożyć jeszcze e, jakieś mokre chusteczki, które też muszę dokupić, e, i jakiś płyn micelarny. I to by było na tyle. Peace. Mam nadzieję, że taki filmik wydał Wam się chociaż trochę interesujący i do zobaczenia następnym razem.